Pamiętacie The Soviet Border? 12 dni temu był ostatni film. A z The Soviet Border zostało tylko to. To jest mój nowy skin. I coś, co napisał jakiś deweloper. <clears throat> Nie ma adminów, nic nie ma, nic nie mogę zrobić. Usunął nawet bubble chata. Wszystkie teamy. Wszystkie skrypty. Wszystkie skrypty, które Grandpa robił. Tak się męczył. A on to usunął. Deweloperów mamy, to jest Technoblade, czyli ten Ali, co wczoraj nagrałem film z jego gry. No przedwczoraj, a wczoraj go dodałem. Grałem w Pet Simulator X. A. No i to się stało. <clears throat> No nic nie ma. Nie ma nic, zostało tylko to. Jeszcze podłoga była, ale ja ją usunąłem przez przypadek. No jak widzicie, usunięto teamy. Jestem bardzo z tego powodu smutny, więc postaram się zaraz nagrać grę. Moją nową grę. <clears throat> O piłce nożnej. Shadow robił kopię gry, ale coś mi się zepsuło i powiedział, że jutro zrobi. No musiało się zepsuć. Musiało. Musiało, po prostu musiało. No i to zostało z gry, a kopii nie ma. Nie ma kopii. Nic się nie da zrobić. Nic. Kompletnie nic. Jak się rewertuje do starszych wersji, to nic nie działa. Nic nie działa. Nic. No i Mój sens nagrywania filmów na YouTubie już sensu nie ma. Nie ma, nie ma. Nie ma już sensu, bo Soviet Border to była taka podpórka na kanał. A bez niej to nic się nie da zrobić. No i słyszycie po moim głosie jeszcze. Mogę wam pokazać teraz, jak robię. Nawet moje marzenie się nie spełniło. 10 tysięcy wizyt. Tak blisko. <clears throat> Tak blisko. Do 3000 wizyt. Po prostu 28 wizyt, czy tam nawet mniej brakuje. Tutaj Grandpa robi ściany. Techno Ali tutaj ubrania robi. Jest moje ubranie, ubranie premiera. Widzę premiera. Policji są ubrania. Agencji. Widzowie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli wierzycie, że nam się uda to rozbudować. I jeśli jesteście w naszej drużynie, w drużynie cierpliwych i wiernych. Wszystko sami teraz od nowa robimy, jak widzicie. Grandpa jedną ścianę już chyba z 20 minut robi. No była seria, no już nie ma serii. O, wizyta się ulepszyła. No to pójdźmy sobie może na pierwszy film z The Soviet Border. No to no, nie pierwszy, bo pierwszy to był ten. Ale może... Ach, Jak ja to pamiętam. No. No i to jest pierwszy normalny film. Ach, ten stary spawn. Widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Już teraz naprawdę. Widzimy się w następnym filmie. No i pa. <coughs>